No na filmiku kosa o takiej nazwie. Co ja mógł powiedzieć o niej? Swoje lata już ma, ale jak dla amatora myślę, że daje radę. Jedynie co tu robiłem, bo tylko ją użytkuję, to wymieniane było te jarzmo. Inna śruba jest na oryginale. Musiałem tylko śrubę przełożyć. To jest z możliwością wkręcenia. Jak się przyci-, ten, no teraz nie mam jak, to się wkręca żyłka. Przy zamontowaniu jest za długa, się nie obcina, tylko się po prostu kręci tym i ładnie nam wciąga wszystko, żyłkę. Fajna jest ta płetwa. Nie napieprza tak jak załóżmy w Stihlach. I są te osłony, ale według mnie za krótkie. Ta ma możliwość no, większego, większej ochrony. Ale minusem jest to, że jak ktoś jest niski, ja mam też takie prowizoryczne pasy. Zapnę sobie tutaj na jakiekolwiek oczko, momencik. O, tak jest zapięte, o. Ja mam metr siedemdziesiąt osiem. Jak ktoś jest niski, to by mógł mieć problem. O, teraz właśnie puściłem, kosa mi nie ucieka. Polecam sprzęcik.